Rozdział siódmy. Odkryj tajemnicę Kielicha Przymierza. Odkryj Boga w swoim sercu. Po przejściu przez próby odnajdziesz dar, wewnętrzny spokój, głębsze połączenie z Bogiem, prawdziwe zrozumienie. Ale pamiętaj, ten dar nie jest tylko dla ciebie. Przypowieść o perle w muszli. Pewien człowiek całe życie poszukiwał najcenniejszego skarbu, perły doskonałej. Podróżował po świecie, przeczesując, przeczesując plaże, zanurzając się w głębiny oceanów, badając niezliczone muszle. Pewnego dnia, wyczerpany i zniechęcony, usiadł na brzegu morza i otworzył pustą muszlę, którą miał przy sobie od początku drogi. Ku jego zdumieniu wewnątrz jaśniała perła. Doskonała, promienna, o niezrównanym blasku. Zrozumiał wtedy, że skarb, którego tak zawzięcie szukał, był przy nim od zawsze. Wystarczyło tylko otworzyć serce, by go zobaczyć. Ojciec spojrzał na córkę z czułością. Czasem szukamy Boga tylko na zewnątrz. Biegamy od jednej rzeczy do drugiej, od jednej filozofii do następnej, od jednego miejsca do kolejnego. A On jest w naszym sercu od zawsze. Wystarczy się zatrzymać, spojrzeć do wnętrza i otworzyć muszlę. Przypowieść o filarach w świątyni. Uczeń zapytał mistrza: gdzie mam szukać Boga? Mistrz zaprowadził go do starej świątyni i wskazał na filary podtrzymujące budowlę. Widzisz te filary? Zapytał. Świątyna, świątynia na nich spoczywa. Ale czy to one są najważniejsze? Uczeń pokręcił głową. Nie, powiedział mistrz. To przestrzeń między nimi sprawia, że można wejść do środka i doświadczyć obecności Boga. Uczeń zamyślił się. Czyli to, czego nie widać, jest najistotniejsze? Mistrz uśmiechnął się. Tak jak Bóg mieszka w twoim sercu, nie zobaczysz go oczyma, ale możesz poczuć jego obecność w cichej przestrzeni pomiędzy myślami. Przypowieść o królu i niewidzialnej koronie. Dawno temu żył król, który pragnął poznać tajemnicę wiecznego szczęścia. Pytał mędrców, lecz żaden nie potrafił mu odpowiedzieć. Pewnego dnia na jego dwór przybył asceta i wręczył mu niewidzialną koronę. Noś ją zawsze, a znajdziesz to, czego szukasz, rzekł.
Król był rozczarowany, ale postanowił zastosować się do rady. Za każdym razem, gdy czuł się zagubiony, kładł dłoń na swojej głowie, jakby dotykał korony i przypominał sobie o darze, który otrzymał. Po latach zrozumiał, prawdziwe szczęście nie pochodziło z zewnątrz, ale z pamięci o tym, kim naprawdę jest. Ojciec spojrzał na córkę. Kiedy poczujesz się zagubiona, nie szukaj odpowiedzi w świecie, tylko połóż rękę na sercu. Bóg zawsze tam jest. Przypowieść o ptakach w klatce. Pewien człowiek trzymał w złotej klatce dwa ptaki, karmił je, dbał o ich bezpieczeństwo, ale nigdy ich nie wypuszczał. Macie wszystko, czego wam potrzeba, mówił. Pewnego dnia klatka otworzyła się przez przypadek. Jeden ptak poleciał natychmiast, z radością witając wolność. Drugi jednak bał się wyjść. W końcu jego brat powrócił i rzekł: nie bój się wyfrunąć z klatki. To, co wydawało się schronieniem, było więzieniem. Otwórz skrzydła i leć. Kiedy wreszcie drugi ptak odważył się wyjść z klatki, to dotarło również i do niego, że zawsze był stworzony do latania. Ojciec spojrzał na córkę. Bóg nie chce trzymać cię w złotej klatce iluzji. On otwiera drzwi i mówi: zaufaj mi, wyleć. Kiedy mu zaufasz, to odkryjesz, że nie tylko posiadasz skrzydła, ale że od samego początku byłaś stworzona do lotu. Przypowieść o źródle w górach. Pewien człowiek, umierając z pragnienia, wspiął się na szczyt góry, by znaleźć wodę. Wszędzie było sucho. Kiedy już niemal stracił nadzieję, zobaczył starca, który śmiał się, siedząc na skale. Po co szukasz wody tutaj? Zapytał starzec. Źródło wybija u podnóża góry. Ale przecież przeszedłem tamtędy i nic nie widziałem, zdumiał się człowiek. Bo patrzyłeś za daleko, odpowiedział starzec. Źródło jest tam, gdzie stoisz. Trzeba tylko przestać szukać i zacząć pić. Ojciec spojrzał na córkę. Bóg nie jest gdzieś daleko. Odnajdziesz go w swoim sercu, w swoim wnętrzu. Wystarczy się zatrzymać, otworzyć serce i pozwolić, by Jego obecność wypełniła cię jak żywa woda.
Moja droga, kiedy bohater wraca z podróży, nie wraca taki sam. Coś w nim się zmieniło, bo nie tylko znalazł eliksir życia, czyli prawdziwe połączenie z Bogiem, ale odkrył, że sam jest kielichem przymierza, posłanym, aby łączyć to, co boskie, z tym, co ludzkie. To nie oznacza końca drogi, bo ten dar nie jest tylko dla niego. Jeśli masz dzban pełen wody, co z nim robisz? Trzymasz go tylko dla siebie, czy dzielisz się z innymi? Dzielę się, odpowiedziała córka. Ojciec uśmiechnął się. Właśnie tak. Bóg obdarowuje cię swoją mądrą miłością nie po to, byś ją zachowała dla siebie, ale byś nią żyła i dzieliła się z innymi. Teraz wiesz, że On zawsze był w twoim sercu i to jest największy dar, jaki otrzymałaś.